Trzeba zakluczać.
Witamy znowu w naszej cudownej windzie. Tadam! Ja. Max zawsze na mnie wyzywa, że nie umiem kliknąć. No jak mam zajęte ręce, to jak mam to zrobić? Ty, ty.
Nie.
A tobie nie będzie za zimno?
W samochodzie mam...
Jest czternaście stopni i masz mokrą głowę, będziesz chłodny.
Mam... Tak, mamy godzinę szesnastą, w ogóle po szesnastej my dopiero wstaliśmy tak naprawdę.
Jak wstaliśmy? Ja wstałam tutaj o jedenastej.
No dobra, no ale wiesz, nie? <laughs> Tak, także gotowi do wyjścia, a... Ja pier... To nie było specjalnie.
Ej, zauważyłam.
Ej, no zawsze zauważa. Ej, no.
No dobra, zauważyłam.
Serio zauważyłaś?
Od razu.
Serio zauważyłaś?
Ale chciałam zobaczyć, kiedy się szczaisz.
Dopiero się szczaiłem tutaj, że mi jest jakoś dziwnie lekko na nogach.
A sobie, a sobie myślałam, a może się szczaisz ten w samochodzie, jak będziesz chciał pedał, ale byłaby pompa.
Ale naprawdę serio się nie szczaiłem, że ja mam laczki na nogach, nie?
Ej, ale to już tak trzeci raz. Trzeci albo czwarty raz, jak on wychodzi w laczkach.
Ja tak mam, mam tak średnio co jakiś czas, nie wiem. Dobra, ubieram buty szybsze w ubieraniu, czyli te czerwone, bo tamte dłużej się ubiera.
A na pewno masz kurtkę w samochodzie, żeby nie było.
Idziemy. Mam kurtkę w samochodzie. Dobra, to teraz jeszcze raz od początku. Trzeba zamykać. E, myślę, że będziesz tak samo się tam ruszała coś. <laughs> Nie, no mówiłem, że jeszcze raz tak samo ma być.
A.
Jedziemy szybko kupić jakiś prezent dla mojego bratanka. Dzisiaj synek mojego brata ma urodzinki, więc jedziemy mu...
Zero.
Więc jedziemy mu dać prezencik. Dalej.
Jedziemy po moje okulary przeciwsłoneczne, w końcu korekcyjne, będę mogła prowadzić samochód w końcu.
Wera będzie mogła... O Jezu, bym glebę zaliczył. Wera będzie, to by było, no. Wybieranie teraz zabawek nie jest prostą rzeczą. Ogólnie, zobaczcie, włosy, ale fryzjerzy niedługo się otwierają, więc będę mógł coś sobie tam zmienić. I nie wiem, co teraz kupić. Ciekawe, jak tam w ogóle Werka jej okularki. Zabaweczka kupiona. Nie pokażę wam, co to jeszcze jest, ale jak zobaczyłem coś takiego, to od razu mi się przypomniało moje dzieciństwo. Jak z bratem mieliśmy coś takiego i to były takie samochodziki na pilota i one sobie tak jeździły i tam, no nie umiem tego wytłumaczyć, ale fajna rzecz. Werka, gdzie masz okularki?
W tym schowaniu.
Dobra, pokażemy wam Werkę później. No, bratanek dostał zabaweczkę i zapomniałem wam, że chciałem wam to pokazać. No, taki ze mnie fircyk, jakby to moja babcia kiedyś powiedziała. Ale zobaczcie, najważniejsze. Werka ma co? Nowe okulary przeciwsłoneczne i będzie mogła teraz ładnie jeździć.
Oksy.
O, patrzcie. Czy są ładne, czy nieładne?
Max mówi, że brzydkie, a mi się podobają, bo zawsze miałam...
Nie powiedziałem, że są takie średnie, bym powiedział.
Ej, zawsze miałam czarne oprawki A teraz takie mam, takie różowe.
To jest różowe.
No, no nie widzisz, że są takie ten, takie różowawe.
To, co jest takie obsrane tam, to to jest różowe?
To jest brąz, róż, takie różne, taki miszmasz.
No. Nie wiem, gdzie ty tam róż widzisz, ale okej, niech ci będzie, powiedzmy, że masz rację.
Taki be... No kurde, no weź się nie znasz.
Także Wercia idzie teraz do markietu zrobić zakupsy, a ja muszę, no muszę odkurzyć samochód, bo wczoraj mieliśmy takiego małego pasażera na gapę, który zostawił po sobie, o, tutaj takie kłaczki, nie tylko tu zresztą, bo w sumie na całym samochodzie sobie biegał po całym aucie.
Odkurzyć samochód. Mm. A wiecie, a wiecie w ogóle co jest jutro?
Co jest jutro?
Jutro jedziemy do, do?
Do Warszawy kręcić filmik! Będziemy kręcić filmik z Żanką i z Mają, który mają kanał Przyjaciółki. I jak to pójdzie, zobaczymy.
Dobra, bo muszę iść.
Dobra, to ty idź sobie, a ja jadę. Och, jak ja lubię sprzątać. Trochę tych kłaków tu jest, no ale obiecałem Werci, że ona pójdzie do sklepu, a ja w tym czasie wtedy zrobię ten, no, to co właśnie <laughs> teraz będę robić, czyli odkurzę. Ha, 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 patrzcie jaki węgorz! Żeby to jeszcze porządnie wciągało, nie? A to tak wciąga jakby nie mogło, ale chciało. I tu powinno wyskoczyć Werka, ale ona jest tutaj. <laughs>
Mak- Makusia skrytek. Proszę. Głowa ci kupiła, cieszysz?
Mhm. No cieszę.
Ej, ty to nagrywasz?
No.
Ej!
I tak Werka...
Patrzcie, jaka pusta lodówka. Ale dobrze, przynajmniej wyjedliśmy wszystko.
No.
Tak jak chciałam.
Nic się nie zmarnowało. Tu Werka ma jakieś, tu ma...
Nie
A, nie patrzcie co z jakiej... Tak wszyscy wiedzą skąd, ale wiadomo, tutaj. I Werka tak sobie <laughs> kładzie na podłogę wszystko.
Dlatego, że mamy najbliżej.
Werka sobie kładzie wszystko na podłogę, a później dopiero pakuje.
Ej, nie, bo miałam lody i lody były na dnie, bo na szybko pa- no schowałam i temu wszystko jeps na ziemię.
A, schowałaś je?
Gdzie są lody? No było trochę już ten, takie, takie, takie miękkie, więc szybko do zamrażarki.
Werka, fanka mrożenia.
Ej, no tak, bo wtedy się nie marnuje. Ja zawsze porcjonuję na takie mniejsze...
Porcjonuje.
Porcje.
<laughs> Porcjuje.
Porcjuję. Porcjuję na takie mniejsze te.
Mhm.
Mniejsze, yy, mniejsze. No max, na co?
No mniejsze porcje.
Porcje, no.
<laughs> Widzimy się jutro, jak jedziemy do Warszawki. Cześć! Przyjechaliśmy na robotę.
Ej, to już? Ej, bo się nie skumałam, że on mówi cześć.
Przyjechaliśmy. <laughs> Przyjechaliśmy na robotę. Tutaj jesteśmy my, tu jest pan, pan Tyczka, pan operator myśli.
Myślę.
Taka ekipa. A, będzie pierwsza scena. Ja będę sobie iść do sklepu.
Ale to będzie bardzo statyczne.
Tak, nagrywamy scenki na nasz kanał.
E, tak, ten będzie statyczny, ale najpierw łapiemy go z przodu, jak idzie.
O, tutaj patrzcie, scenariusz. I pokażemy wam, jak to w ogóle wygląda. Nie wiem, czy mnie słychać.
Słychać.
Słychać? Słychać.
A może być taka ta fryzura chyba, nie?
To zaczynamy.
Potem będzie przebitka na to, ale już dogramy na twojej twarzy do końca. Żanka, żeby wiesz, zachować tak sto procent realizmu, będziesz musiała się tutaj wypiąć, żeby, była, żeby było widać emocje na twarzy, dobrze?
Bułka, pasztet, mydło, gruszka. Bułka, pasztet, mydło, gruszka.
I jak tam?
No co, czekam, uważaj, bo pan jedzie.
Dzisiaj mamy Maxa Krasonia, który obczaja jakieś dupeczki w jakichś seksownych samochodach. Ja nie wiem, jak ty się na to wszystko godzisz, jak ty mu na to pozwalasz. I potem, co on wraca do domu i mówi, że był w pracy, tak?
Tak, dokładnie. Wraca do chaty i mówię, no kurde, sorry, w pracy byłem. Na robocie byłem.
Kurde, masakra.
Siedzę w krzaczkach i nagrywam z ukrycia, żeby nie przeszkadzać. Czekam, czekam na swoją kolej. Nie wiem, czy się doczekam tak szybko, bo coś się przedłuża, bo co chwilę ktoś nam e, przeszkadza. Mam na myśli, wiecie, takie czynniki niezależne od nas, typu przejeżdżające samochody, albo teraz cały czas się wkurzaliśmy na traktor, który tu przejeżdżał i coś tam w trawce robił. Nie wiem, czy... W sumie nawet nie wiem, co oni tam robili. Nie wiem, o której skończymy, a jeszcze mamy drugie scenki, długi filmik do nagrania do, do dziewczyn na kanał. I co, skończone?
No. No a jak? No tutaj kurde, aktor wszedł.
Tak, w końcu pierwsza scena, a Max standardowo jak zwykle nie znał scenariusza.
Aktor wszedł. Znałem, znałem, znałem.
Dobra, teraz idziemy nagrywać do chaty i teraz będę w końcu ja.
Kochanie, wiesz, że zawsze muszę o czymś zapomnieć. Tym razem zapomniałem o gruszkach.
Złoto. Okej. Okay. Kolejne ujęcie, jak tutaj stań. I y, musisz zrobić takie what the fuck, że nie wiesz, o co chodzi, nie? De, ale taki kurna, wiesz, takim wy, taką wyniosłością, tak.
Ale czek, tylko do, do czego to było? Wtedy muszę spojrzeć, do której kwestii to...
Wiesz co, wszystko jedno, oni sobie to dopasują, jak oni będą chcieli, nie?
Aha. Musimy nagrać teraz Werki oburzenie.
Ale moje oburzenie...
Żanka, wskocz tutaj do kontaktu. Patrzysz się na nią, bo ona ci mówi, że się patrzą na dupę, a ty potem takie... Okej. Dobra, hop, kamera leci. Uwaga i... Akcja.
Gapił mi się na dupę.
Okej, super. I teraz jeszcze postaraj się tak pomanewrować między nimi spojrzeniami.
Profesjonal.
Takie rzeczy najlepiej wychodzą, jak nie są zaplanowane.
Kleps?
Uwaga i akcja!
Cześć!
Cześć!
Hej! Cześć!
Dziękuję, dobranoc. <laughs>
No.
Z głowy, okej, udało się odcinek zrobić.
Właśnie skończyliśmy nagrywać jedne scenki i teraz, teraz idziemy nagrywać drugie, tak?
Dobra, no to... Tak.
O, czekajcie na moją rolę.
Tam, do, do, do babów. Najlepszy operator na świecie, podobno.
A przynajmniej w tym pokoju.
A, nie.
Eee, przepraszam.
G H pięć lepsze.
Widzę, ty masz ten ekranik tutaj taki.
No właśnie, a ty to co możesz sobie odwrócić?
I stabilizację, wow.
No, stabilizacja, a ty co możesz sobie zrobić w tym tam swoim tam o?
Mogę... Cholera. Tak mogę zrobić.
Wow!
Ale też mam takie do kręcenia.
A, bo ja mogę kręcić tak, o.
O, u ciebie się przybliża, jak tak robię, to nic nie robi.
No. No dziwne, nie? Hmm.
Po osi, czyli z drugiej, jak powinniśmy być. Myślę, że, że może być taki ciekawy zabieg.
Ale jestem fajna.
Dobra, okej.
A Werka w momencie, kiedy my nie gramy, co robisz? Gra, też gra, ale w co? Mhm. W to, o co mnie często ostatnio kiedyś mnie ten.
No tak, no bo ty w to grasz, jak mamy coś robić, a
Czy jedno światło wystarczy?
Tak.
Nie,
teraz nic nie
Mhm.
dorzućmy drugie.
robimy.
No. Ostatnio nie grałem w to już długo. Teraz trzeba załatwić ogólnie miejsce sąsiadów.
Tak.
Nie?
Wyciągamy hajs.
Aha, aha, chcesz ich przekupić dychą?
Mamy dziesięć złotych. Dwie dychy. Nie no.
Dwoma. Aha, nie, najpierw będzie tak. No dobra, tyle, okej.
<laughs> Ja to tak odświeżę wam pamięć, tak? Tutaj wrzucę potem jedno, potem drugie. <laughs>
I na końcu no, o, aha, aha.
To co, trzydzieści złotych.
Myślałem, że mam kieszonkę. Kolejna scena nagrana, tym razem z balkonu. Kiedy to publikować mamy?
Za tydzień.
Za tydzień, w czwartek.
Mhm.
No, za tydzień w czwartek.
Tu koniec, jest dwudziesta dwanaście.
Dla nas się skończyło. O, tutaj taśma na koniec. To jest takie odznaczenie, order ten, order ten.
Gratulacje.
Nagrania scenek.
Order nagrania.
Wojtek?
Tutaj mamy sławną panią.
Eee.
Pani sławna taka, wiecie.
Nie wiem, kto to.
Ona w telewizji, w radiu, w gazetach, wszędzie.
Ta piosenka ta, jak to było?
Tutaj ta, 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 druga, ta druga pani też, o.
Piosenkarka, tancerka.
To jest akurat piosenkarka, tancerka.
A o czym mówimy? Jestem multitalentem, także polecam się.
A napisałeś swoją książkę?
Prawie. Jeszcze nikt nie chce jej opublikować, ale...
Po, podaj link do swojej strony internetowej.
w w w kropka roxa kropka p l.
<laughs> Dobra, okej. No. A pod jakim nickiem szukać?
Nie dałeś mi dokończyć, więc teraz...
Dobra, okej, no to musicie szukać po prostu. My już będziemy kończyć. Było bardzo chaotycznie dzisiaj w tym vlogu chyba. Eee,
Ale było spoko.
Z tej strony Maja Wacnik, piosenkarka, tancerka, aktorka, tata, talent tego świata, a wy oglądacie?
eee,
Weronika i Maxa Krasoniu. Krasonia.
Przyjaciółki!
Weronika i Mag- o, przyjaciółki. No wejdźcie na kanał dziewczyn, bo one w sumie spoko są, nie?
No.
W sumie dwa na, dwa na dziesięć.
Jesteś, jesteś spoko?
W skali Filmwebu?
Nie. Ty jesteś spoko czy nie?
Jak najbardziej zapraszam na kanał Przyjaciółki, dajcie suba i lajka.
Wpadajcie do dziewczyn, bo są super fajne, miłe i kochane i...
I wejdźcie jeszcze na nasze Instagramy.
Dokładnie.
Weronika Krason i Max Krason.
Max Krasoń. A my się z wami dzisiaj żegnamy. Do zobaczenia. Kolejny vlog już będzie taki bardziej złożony i lepszy. Po, lepiej poskładany do kupy.
W ogóle dajcie znać, czy wam podobają się takie backstage i no.
Backstage. Tej to jest drugi backstage.
No, także czy chcecie więcej.
Czy chcecie więcej? Elo?
Dobra, pa!
Pa, pa!